Ja na wstępie chciałbym jasno, klarownie, żeby nie było co do tego cienia wątpliwości, oświadczyć, że uważam, że wyrządzono pani, pani rodzinie, pani mężowi potworne świństwo.
Proszę odpowiedzieć na pytanie, gdzie tu jest, ja już nawet nie pytam o, przepraszam, zgodność z prawem takiego dziwnego powiązania. Ja się pytam o taką zwykłą, elementarną etykę pracy.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisja, bardzo dziękuję. Pani poseł, pani mecenas, ja na wstępie chciałbym jasno, klarownie, żeby nie było co do tego cienia wątpliwości, oświadczyć, że uważam, że wyrządzono pani, pani rodzinie, pani mężowi potworne świństwo, że nadużywano wobec państwa w sposób najbardziej niegodziwy instytucji państwa polskiego i że zostaliście bardzo szeroko i podle poszkodowani w tych sprawach. Więc pytanie pierwsze, które mam, to jest jaka łączna była kwota straty, szkody, wartość przestępstwa popełnionego w ramach tego, co pani nazwała aferą wiewiórkową?
Panie pośle, dziękuję bardzo za to pytanie. Ja także chciałabym, żeby to wybrzmiało. Tam łączna wartość szkody, z tego co jest mi wiadome, oscyluje w granicach 300 tysięcy złotych. I warto zestawić tę kwotę z siłami i środkami, które zostały w tej sprawie użyte. Szanowni Państwo, Wysoka Komisjo, użycie Pegasusa przeciwko Krzysztofowi Brejzie i przeciwko innym osobom to są miliony złotych. Dziennik Rzeczpospolita jakiś czas temu w pewnym artykule wskazał, że sama inwigilacja Krzysztofa Brejzy przekraczała 20 milionów złotych. Ale pamiętajmy, że nie chodzi tutaj tylko o użycie tego bardzo zaawansowanego narzędzia cybernetycznego, ale też o zaangażowanie sił i środków osobowych. Przecież przy tej sprawie pracowała cała rzesza agentów CBA, cała rzesza prokuratorów. Ja uważam, że ta sprawa też spowodowała przecież, że ten azymut, który powinna obierać prokuratora czy służby specjalne, czyli azymut, który powinien polegać na ściganiu przestępczości, to do czego te służby są po prostu ustawą zobowiązane. Ten azymut był zupełnie przekierowany na sprawę polityczną. Ile spraw być może umknęło, ponieważ nie miał kto się nimi zajmować, ze względu na to, że politycznie pracowano nad tą sprawą. Tak więc jest to dla mnie kompletnie dewastujące, jeżeli myślę o tym jako obywatelka tego państwa i o tym, w jaki sposób wydatkowano pieniądze publiczne. 300 tysięcy szkody i wiele milionów włożonych w operację, która nawet te czynności operacyjne nie obejmowały osób rzeczywiście zaangażowanych w proceder wyłudzeń. Tutaj mam na myśli główną oskarżoną już dzisiaj Agnieszkę H.
Więc jak zeznawał tutaj przed Wysoką Komisją Jarosław Kaczyński, sprzęt, narzędzie, które miało być stosowane do przesłuchiwania szpiegów, zorganizowanych grup przestępczych, terrorystów w kraju, w którym wyłudzono dziesiątki miliardów podatku VAT, w którym działają zorganizowane grupy przestępcze i rosyjskie szpiedzy, używano go do sprawy, w którą próbowano, jak rozumiem, zamieszać pani męża, w której on nigdy nie został za nic skazany i nigdy przed żadnymi sądami mu niczego nie udowodniono, której łącznie szkoda, w której nie uczestniczył w żaden sposób pani mąż, miała wynosić 300 tysięcy złotych.
Tak, tak,
578 osób wykorzystywanych sprzętem kupionym za 25 milionów złotych i podczas tych 507
Przepraszam, poprawka mała, 25 to jest tylko to, co zostało przekazane z Funduszu Sprawiedliwości. Łączna suma jest 33 miliony.
łącznie 33, czyli urządzenie, tak, oczywiście.
Za sam zakup, a później również koszty jego stosowania.
Więc narzędzie kosztujące dziesiątki milionów złotych, którym inwigilowano 578 osób i jedną z tych osób był pani mąż.
tak,
Czy pani mąż uczestniczył, brał udział w komisji do spraw Amber Gold?
tak,
Czy prokuratura, która prowadziła postępowanie wobec pani męża, która użyła w ten sposób narzędzia, czy była ta sama prokuratura, której dotyczyły działania komisji, w której był pani mąż Amber Gold?
tak. To jest także wątek, także dziękuję za to pytanie, to jest także wątek, który warto naświetlić i warto położyć na niego nacisk. Mój mąż był członkiem Komisji do spraw Amber Gold. W 2019 roku ta komisja kończyła swoje pracę. Akurat lato 2019, czyli ten czas, kiedy był objęty inwigilacją, był tym czasem, kiedy ta komisja kończyła swoje prace, a mój mąż zajmował się między innymi poza prowadzeniem kampanii wyborczej swojej i koalicji, także przygotowywaniem raportu końcowego z prac tej komisji. Proszę zwrócić uwagę na to, że komisja Amber Gold dotyczyła sprawy Marcina Plichty, która toczyła się w Gdańsku. To jest sprawa pokrzywdzenia około 200 tysięcy osób na łączną kwotę kilkuset milionów złotych. I ta sprawa, to jest sprawa, którą prowadziła prokuratura w Gdańsku. Komisja Amber Gold w dużej mierze skupiała się na tym i też praca mojego męża w tej komisji także skupiała się na tym, że wskazywano błędy, które prokuratura okręgowa w Gdańsku popełniła w sprawie Amber Gold. I to były błędy zarówno na etapie pracy operacyjnej, jak i później pracy procesowej.
Przecież być może pokrzywdzonych mogłoby być znacznie mniej, gdyby wówczas prokuratura działała w sposób sprawny. Mój mąż w tamtym czasie wskazywał bardzo wiele błędów, zaniechań tej prokuratury. I jednocześnie proszę zwrócić uwagę, szanowna komisjo, szanowni państwo, dokładnie ta sama prokuratura okręgowa w Gdańsku nadzorowała czynności operacyjne względem mojego męża, człowieka, który w tym samym dokładnie czasie pisał raport o zaniechaniach tej komisji. Proszę odpowiedzieć na pytanie, gdzie tu jest, ja już nawet nie pytam o, przepraszam, zgodność z prawem takiego dziwnego powiązania. Ja się pytam o taką zwykłą, elementarną etykę pracy.
Pani poseł, czy pani... Przepraszam, pani mecenas, bardzo przepraszam. Czy pani reprezentowała swojego męża, była jego pełnomocnikiem w jakichś sprawach jako adwokat, które były przedmiotem inwigilacji, czy w tej sprawie miało miejsce naruszenie tajemnicy adwokackiej?
Tak, reprezentowałam mojego męża w czasie inwigilacji, a zatem doszło do naruszenia tajemnicy adwokackiej w sprawie z powództwa Jarosława Kaczyńskiego. To jest sprawa, która toczy się cały czas jeszcze w Sądzie Okręgowym w Warszawie. To jest sprawa związana z wypowiedziami na temat tak zwanych dwóch wież. I w czerwcu 2019 roku ja pisałam pisma procesowe w tej sprawie, z tego co pamiętam odpowiedź na pozew. A zatem informacje objęte tą sprawą były w dyspozycji służb specjalnych i prokuratury. Także w tamtym czasie, kiedy trwała inwigilacja, pozwałam Samuela Pereirę i także toczyłam wtedy sprawę wyborczą, którą też zresztą wygrałam, z Cezarym Gmyzem. A więc w czasie inwigilacji Pegasusem bezpośrednio inwigilowane były trzy sprawy sądowe, w których występowałam jako adwokat, pełnomocnik mojego męża.
Może pani powtórzyć, ile razy zgodnie z analizami, które państwo przeprowadziliście w Citizen Lab i Amnesty International, był instalowany Pegasus? Ile razy był infekowany telefon?
Kilkadziesiąt.
Czy ma pani wiedzę, jacy sędziowie wyrażali zgodę na stosowanie Pegasusa, na stosowanie inwigilacji wobec pani małżonka?
Tak, co do pierwszego wniosku o kontrolę operacyjną, tak. Natomiast pozostała część mojej wiedzy na ten temat jest niejawna, ponieważ pochodzi z informacji zgromadzonych w Kancelarii Tajnej Prokuratury Krajowej, więc muszę odmówić odpowiedzi na to pytanie.
Ale również nazwiska sędziów, którzy wyrażali zgodę, również są tajne?
Tak. Tajny jest cały materiał zgromadzony w Kancelarii Tajnej. W zasadzie żadna informacja w której jestem w posiadaniu, a która pochodzi z dokumentów Kancelarii Tajnej, nie może być ujawniona publicznie bez narażenia mnie na odpowiedzialność karną.
Ostatnie pytanie, czy pani mąż ma status poszkodowanego w chwili obecnej w postępowaniu dotyczącym nielegalnego wykorzystywania urządzenia Pegasus i wycieku materiałów ze śledztwa dotyczącego właśnie przekazywania ich mediom?
Tak, oczywiście ma taki status nie tylko w chwili obecnej, ale od samego początku. Śledztwo trwa od 2000, ja złożyłam zawiadomienie w 2021 roku już, tak.
Bardzo dziękuję na razie.
Dziękuję bardzo.